Hejka sportowe świry. Ponieważ bardzo dawno nie odpowiadałem na Wasze pytania, postanowiłem, że dzisiaj to uczynię i odpowiem na kilka najczęściej pojawiających się w wiadomościach prywatnych. Pierwszym takim chyba najbardziej nurtującym Was pytaniem jest to, czy jest jakaś jedna dieta idealna dla wszystkich, że może ją stosować mężczyzna, kobieta, ktoś, kto ma dwadzieścia lat, ktoś, kto ma trzydzieści, czterdzieści i tak dalej, i tak dalej. No niestety nie ma takiej jednej idealnej diety. Wiem, że teraz w internecie macie naprawdę tak duży natłok informacji. Są profile, które mówią, że diety tłuszczowe są rewelacyjne, diety optymalne, diety bogatobiałkowe, diety bogato węglowodanowe z niską zawartością tłuszczów w, w diecie. No, jest tego naprawdę cała masa. I jak się w tym wszystkim odnaleźć? No pierwszym zasadniczym takim elementem to należałoby odpowiednio wyliczyć sobie swoje zapotrzebowanie kaloryczne. Jest dosyć dużo kalkulatorów kalorii, należałoby uwzględnić tam oczywiście waszą aktywność fizyczną, stopień zatłuszczenia organizmu, wasz wiek i tak dalej, i tak dalej. Ułożyć sobie jakąś taką bazową dietę. Ja zawsze moim podopiecznym daję pierwszą bazową dietę, która jest dietą zbilansowaną, to znaczy przyjmuję w granicach dwóch gramów białka na kilogram wagi ciała, około pół do półtorej grama tłuszczu, w zależności od tego, ile ta osoba ma lat i jaki ma stopień zatłuszczenia organizmu, a resztę kalorii uzupełniam węglowodanami. I tak naprawdę jest to jedyny moment, kiedy liczę to, tą kalorykę diety, kiedy e, pochłania mi to jakiś tam czas. E, dzielę to wszystko na pięć bądź cztery posiłki, w zależności od tego, e, kto jakie ma preferencje, jak pracuje, jak może spożywać te posiłki. E, I każdy posiłek generalnie ma taką samą kalorykę, taką samą zawartość białka, węglowodanów oraz tłuszczów. Stosujemy tą dietę przez dwa do czterech tygodni, obserwujemy to, co się dzieje, co się zmienia i patrzymy po prostu na efekty. Najlepszym takim chyba odzwierciedleniem tego, czy idziemy w dobrym kierunku, jest robienie sobie co cztery tygodnie zdjęć, zawsze w tym samym miejscu, zawsze w tym samym oświetleniu. Zawsze najlepiej, żeby też aparat stał idealnie w tym samym miejscu, bo wtedy nie jest w stanie nic oszukać naszego wizualnego takiego spojrzenia na naszą sylwetkę. A my, jeżeli oczywiście mamy trochę samokrytycyzmu, to będziemy wiedzieli, czy idzie to w dobrym, czy złym kierunku. I ym, na tej podstawie możemy manipulować później, odejmować trochę tłuszczów z diety, bądź węglowodanów, bądź zamieniać sobie posiłki. Na przykład są teraz bardzo modne te diety, w których nie ma węglowodanów rano na śniadanie. Możemy robić naprawdę cuda na kiju, ale jednym takim najważniejszym Takim elementem spójnym dla każdego rodzaju odżywiania, czy to będzie dieta bardziej bogato-tłuszczowa, czy bardziej bogato-węglowodanowa, bądź może jakaś optymalna, jest to, że one powinny korzystać przede wszystkim z pełnowartościowych produktów, to znaczy jak najmniej przetworzonych. Dlaczego? Ponieważ nasz organizm przede wszystkim powinien dostarczać wszystkich makroskładników diety, mikro i makroelementów również, których niestety w produktach przetworzonych no, są śladowe ilości. Są to produkty, które również zawierają dość dużą ilość jakichś prostych cukrów czy i polepszaczy smaku i tak dalej, i tak dalej. Jest to sama chemia. My w dobie takiej, jakiej żyjemy, nie jesteśmy narażeni przede wszystkim na ulepszacze wszelkiego rodzaju produktów. Nawet w zwykłej piersi z kurczaka, którą kupujemy gdzieś tam w sklepie, też jest na pewno jakaś ilość chemii, bo ten kurczak był karmiony tym, czym był, więc przeniknęło to do jego mięsa i my to spożywamy, więc już biorąc pod uwagę ten fakt, powinniśmy przede wszystkim ograniczyć się do jedzenia właśnie pełnowartościowych produktów. A jaką mamy gamę produktów? Możemy korzystać tak naprawdę ze wszystkiego, co możemy kupić w sklepie. Mogą to być tłuste mięsa, nie musi to być wcale chudy kurczak czy chudy indyk, może to być tłusta karkówka, może to być, nie wiem, jakieś udo z kurczaka, podudzie z indyka, może to być rozbew. Naprawdę dowolność jest bardzo duża. Mogą to być również bardzo tanie podroby, które często gdzieś tam traktujemy po macoszemu, a wątróbka na przykład jest bardzo odżywcza, ma bardzo dużo witamin, bardzo dużo żelaza i dobrze by było, żeby znalazła się w naszej diecie. Do tego mamy jaja, całą gamę ryb. Ja osobiście nie jestem zwolennikiem nabiału, ale o tym na pewno już wiecie, jeżeli śledzicie naszego Facebooka, nasz kanał. Ale to nie jest tak, że jestem jakiś spaczony na tym punkcie i mówię zupełnie wyrzućmy to z diety. Chociaż u osób, które chcą zobaczyć szybkie efekty swojej redukcji, polecam, żeby nabiał na samym początku jednak wyłączyć, wykluczyć z diety, bo no niestety w nabiale, w mleku, w mleku krowim jest cała masa różnych hormonów, tak? Te młode cielaczki nie rosną tylko dlatego, że jest tam białko, węglowodany i tłuszcze, tylko dlatego również, że są tam insulinopodobne czynniki wzrostu, które powodują, że ten cielak bardzo szybko nabiera masy. Jeżeli chodzi o nabiał, to jest jeszcze innych parę aspektów, które mówią za tym, aby nabiał wyrzucić zupełnie z, ze swojej diety, ale wracajmy do sentencji tego filmu, to znaczy jakie źródła węglowodanów powinny znaleźć się w diecie. Powinniśmy przede wszystkim korzystać z różnego rodzaju nieprzetworzonych źródeł węglowodanów, to znaczy z ryżu, z kaszy, komosy ryżowej, płatków, czy to owsiane, żytnie, jaglane. No i ziemniaki. Ziemniaki są bardzo dobrym produktem, one są zaliczane do grupy warzyw, odkwaszają organizm i naprawdę bardzo korzystnie wpływają i na odkwaszenie organizmu, i na perystaltykę jelit. Oczywiście osoby, które mają problemy z tarczycą, nie powinny jeść ziemniaków, bo są to rośliny z rodziny psiankowatych, ale na pewno osoby, które borykają się z tym problemem, o tym wiedzą. Jeżeli jesteśmy osobami zdrowymi, to śmiało możemy włączyć ziemniaki do swojej diety i czerpać wiele korzyści nie tylko z walorów smakowych, ale również prozdrowotnych. Teraz idąc dalej w stronę tłuszczów, możemy korzystać, tak jak już wcześniej powiedziałem, czerpać energię i uzupełniać tłuszcze w diecie z tych tłustych mięs, tłustych ryb, ale również orzechów, różnego rodzaju maseł orzechowych, których teraz jest cały wysyp na polskim rynku. Starajmy się jednak wybierać te masła, które zawierają sto procent orzechów, aby były pozbawione oleju palmowego, jakiegoś tam innego utwardzacza, czy na przykład, nie wiem, ulepszacza smaku. Jeżeli chodzi o produkty bogato tłuszczowe, to na pewno żółtko jaja jest bardzo dobrym produktem, aby włączyć je do diety. Oprócz pełnej gamy aminokwasów zawiera bardzo dobre tłuszcze, zawiera również cholesterol, który jest potrzebny do prawidłowego funkcjonowania układu hormonalnego. On reguluje hormony w naszym organizmie i nie należy bać się żółtek spożywać nawet codziennie. Jeżeli chodzi o produkty tłuszczowe, to jeszcze awokado jest super owocem, który zawiera bardzo dobre tłuszcze, które naprawdę też mogą polepszyć walory smakowe potrawy, jeżeli wkroimy sobie kawałki awokado do jakiejś sałatki albo posmarujemy nią chlebek żytni, taki stuprocentowy na zakwasie, to po prostu jest super. No i właśnie z takich produktów należałoby korzystać. Często zadajecie mi również pytanie o ryż, że jaka jest różnica między ryżem białym a ryżem brązowym. Kiedyś oglądałem taki materiał, że ryż brązowy zawiera kwas fitynowy, który no, utrudnia, jakby upośledza nasz organizm na przyjmowanie makro i mikroelementów, że przez to nie mogą się one wchłonąć, że z kolei ryż biały jest za bardzo oczyszczony i dostarcza tylko węglowodanów w diecie i nie zawiera żadnych mikro i makroelementów. Słuchajcie, to są takie rzeczy naprawdę już bardzo zawiłe, bardzo, bardzo poboczne. My skupmy się przede wszystkim na tym, nad co możemy, nad czym możemy zapanować i co możemy skontrolować. Jeżeli będziemy aż tak bardzo wybiegali, że to jest szkodliwe, a to ma to, a to ma tamto, to zwariujemy i tak naprawdę nie będziemy jedli niczego. Bo y, idąc y, tokiem różnych dietetyków, dietetyków klinicznych, y, no, możemy natknąć się na bardzo sprzeczne ze sobą informacje.
I myślę, że takie informacje one są na pewno potrzebne, ale dla osób chorych. Jeżeli rozmawiamy tutaj tylko i wyłącznie o osobach zdrowych, które mają problem z odżywianiem, które gdzieś tam się kiedyś zagalopowały, no i straciły kontrolę nad pożywieniem i chcą ją teraz przywrócić, to przede wszystkim skupmy się na tym, o czym teraz powiedziałem, a na pewno efekty będą. Jeżeli będziemy korzystali z tych produktów, o których mówiłem, jeżeli wyliczymy tą kaloryczność diety i będziemy później manipulowali poszczególnymi makroskładnikami diety, odejmowali sobie porcje węglowodanów, porcje tłuszczów, zamieniali te posiłki w różnoraki sposób, bo można robić później posiłki na przykład tylko białkowo-tłuszczowe i węglowodany zjadać osobno. To również jest fajna metoda na jakiś tam system odżywiania. Możemy łączyć na przykład, że węglowodany zjadać tylko i wyłącznie około treningowo albo tylko na noc. Tych metod różnego rodzaju odżywiania jest naprawdę dużo i każda na pewno gdzieś ma swój sens i każda się sprawdzi, ale muszą być spełnione dwa warunki. Pierwszy to jest deficyt kaloryczny, drugi to jest czystość produktów. I ja naprawdę jestem zwolennikiem tego, żeby w tej diecie było jak najmniej przetworzonych produktów. Z kolei też nie jestem jakimś mega fanatykiem, bo sam obecnie no, nie muszę redukować tkanki tłuszczowej i moja sylwetka jest taka, jaka jest już mniej więcej od trzech lat, z bardzo zbliżonym poziomem tkanki tłuszczowej. Pozwalam sobie i na lody z córką, i na sernik, i na jabłecznik u babci, ale to są naprawdę okazjonalne rzeczy, nie daję się zwariować. Pozwalam sobie na, nie wiem, dwa, trzy drinki u szwagierki na urodzinach, ale mówię, to są rzeczy po prostu dla ludzi, tak? Nie można się stać niewolnikiem diety, ale jeżeli mamy problem i nie akceptujemy siebie takim, jakim jestem, to trzeba zrobić z tym wszystko, żeby akceptować siebie takiego, jakim jestem i dążyć do tego. To jest no, prosty schemat. Także, moi drodzy, zachęcam Was do tego, żebyście w taki sposób podchodzili do diety, no i efekty na pewno przyjdą. Yy, idziemy dalej. Yy, kolejne pytanie to jest takie, czy tkankę tłuszczową można spalić na przykład z poszczególnych partii naszego ciała? To pytanie najczęściej zadają mi kobiety. Yy, czy można na przykład spalić tkankę tłuszczową tylko z ud, bo no góra jest fajna, gdzieś tam nawet się żyłki pojawiają na barkach czy na bicepsach, yy, delikatnie brzuszek jest fajnie odsłonięty, no ale te uda. No niestety to jest już podyktowane generalnie trochę bardziej genetyką, gdzie więcej odkłada się tej tkanki tłuszczowej, ale nie możemy ułożyć ani diety, ani ćwiczeń na to, żeby miejscowo spalać tkankę tłuszczową. Była cała masa badań robiona na i sportowcach, i na osobach, które nie trenowały, że jednak nie ma miejscowej lipolizy tkanki tłuszczowej. No, Niestety to się tak nie dzieje. Oczywiście są miejsca, gdzie ten tłuszcz szybciej na-, przyby-, przybywa, narasta i miejsca, z których bardziej opornie schodzi, ale niestety musimy i mieć deficyt kaloryczny, i włączyć aktywność fizyczną, żeby no, ta tkanka tłuszczowa nam spalała się z całego naszego organizmu. I wiadomo, że może być tak, że uda dopiero gdzieś tam będą fajnie wyglądały, a tu u góry już jest super wygląd. Tak bardzo często się dzieje, u kobiet dzieje się to z biodrami, u mężczyzn dzieje się tak z boczkami i z okolicą pępka tutaj na brzuchu, także jest to rzecz normalna i takie osoby, jeżeli mają problem, to uwierzcie mi, że nie jesteście sami, bo bardzo dużo jest osób, które właśnie piszą z tym problemem. Ale nie ma, nie ma ani ćwiczeń ukierunkowanych na spalanie tkanki tłuszczowej z danego miejsca, a chyba największą głupotą jest, jeżeli y, zaczniemy wykonywać nagle tysiące brzuszków, y, czy tysiące, nie wiem, przysiadów, czy wykroków po to, żeby spalić tkankę tłuszczową z nóg, czy właśnie y, jak w przypadku brzucha tych brzuszków, no nie. Musi być dieta, musi być deficyt kaloryczny, musi być po prostu aktywność fizyczna. Tak jak ktoś kiedyś mądry powiedział, że brzuch buduje się w kuchni. To jest clue tego wszystkiego. Kolejnym pytaniem jest jeszcze takie też bardzo często pojawiające się, z kolei to jest pytanie od pani również, czy odżywki, które teraz pojawiły się na rynku, podyktowane przede wszystkim dla właśnie kobiet, różnią się czymś od odżywek, które były wcześniej, tych dla mężczyzn. No moje drogie panie, różnią się tylko i wyłącznie opakowaniem i niczym więcej. Chwyty marketingowe firm, które reklamują, które produkują takie odżywki, są takie, że może delikatnie dodadzą gdzieś tam kwasu alfa-liponowego, czy może trochę L-karnityny i przez to jest nowe opakowanie, ładne, które wygląda naprawdę wizualnie super dla oka i przykuwa bardziej waszą uwagę, bo jest tam ładny centymetr, jakaś ładna fitnesska z fajnym odsłoniętym brzuszkiem, ale jeżeli porównacie dalej skład, jeżeli chodzi o y, zawartość białka i z czego ono pochodzi, y, to są to dwie te same odżywki białkowe. Mówię, może być tak, że w odżywkach białkowych jest, dla kobiet jest troszkę więcej L-karnityny, bo to jest taki na ogół zabieg marketingowy, że większa zawartość L-karnityny albo właśnie C L A. I to jest wszystko, a płacicie niestety drożej niż płacą za to mężczyźni, no bo wiadomo, że kobiety są bardziej zdeterminowane i więcej potrafią wydać na siebie, żeby lepiej wyglądać. To jest jedyna różnica, także ym, proponowałbym jednak zaoszczędzić te pieniążki, kupować normalne, zwykłe odżywki białkowe. Jeżeli są pary w domu, to śmiało można kupić sobie fajny izolacik i z tej puszki y, robić sobie pyszne koktajle we dwoje.
Ostatnie chyba pytanie, na jakie dzisiaj Wam odpowiem, że ten filmik też nie był za długi i za nudny, to jeszcze suplementy. Czy tak naprawdę potrzebne są suplementy, te wszystkie odżywki do tego, żeby zbudować fajną sylwetkę? Nie, nie są potrzebne. Suplementy diety to jest tak naprawdę pięć do dziesięciu procent u mega wytrenowanych sportowców, jeżeli chodzi o poprawienie, nie wiem, jakiejś tam wydolności, zbudowanie większych mięśni, czy nie wiem, ogólnie parametrów sportowych, ale jeżeli chodzi o osoby takie przysłowiowe Kowalskich, to nie ma to naprawdę aż takiego dużego znaczenia. Jednak musimy wiedzieć, że osoby, które trenują, które zaczynają wprowadzać dietę, to mają problem na ogół z przyjadaniem posiłków i z regularnością tej diety. Moi podopieczni, którzy dostają pierwszą rozpiskę diety, dostają tak naprawdę dwa najważniejsze według mnie suplementy, które no, powinny znaleźć się na samym takim początku. Są to przede wszystkim witaminy, minerały dla sportowców, ponieważ zawierają one dużo bardziej biodostępne formy. No i też jakby zawartość samych, samych witamin i minerałów jest wyższa niż w zwykłych tabletkach, które możemy kupić w aptece. Tam na ogół, no niestety, jest zaniżona bardzo mocno ta i gramatura tabletki, i, i sama porcja witamin i minerałów. A my, kiedy no, włączamy aktywność fizyczną do naszego życia, a grubo często później przeradza się to wręcz w takie prawie codzienne uczęszczanie na zajęcia, czy fitnessu, czy siłowni, czy w ogóle bieganie, czy sporty walki, to potrzebujemy tych witamin, minerałów więcej. Także takie witaminy, minerały to powinno być w ogóle coś, o czym powinniśmy pamiętać za każdym razem. Kiedy kończy się jedno opakowanie, powinniśmy kupić drugie. I zwracać uwagę właśnie na to, żeby były to witaminy, minerały dla sportowców. No i drugą odżywką to jest odżywka białkowa, wysokobiałkowa. Najlepiej, żeby był to izolat pozbawiony laktozy, pozbawiony cukrów, tłuszczów, żeby był to jak najlepiej wchłanialny właśnie izolat, który będzie zastępował nam posiłek białkowy w diecie. Często jest tak, że produkty węglowodanowe znajdują się zawsze pod ręką, czy są to wafle ryżowe, czy nie wiem, jakaś owsianka, czy cokolwiek innego, czy nawet kromka chleba żytniego, czy waza. Zawsze gdzieś tam to nam wpadnie w ręce. Jeżeli chodzi o tłuszcze, to też no mamy tego naprawdę dostępność w każdym sklepie, nawet teraz są na stacjach benzynowych takie małe trzydziestogramowe opakowania orzeszków, migdały, orzechy włoskie, laskowe, właśnie pestki dyni, które dosłownie starczają na jedną porcję, oczywiście w zależności od tego, kto ile ma tłuszczów na porcję.
Ale z produktami białkowymi jest zawsze problem, bo na stacjach benzynowych, czy nawet w sklepach, czy jak gdzieś idziemy, zapomnimy posiłku, no ciężko jest gdzieś na przed spotkaniem z klientem otworzyć puszkę tuńczyka czy łososia. Wiadomo, no ryba zawsze wydziela specyficzny zapach i wręcz jest dla niektórych osób odrażająca. Nie zawsze możemy kupić jakąś tam pierś grillowaną, czy, czy w jakimś barze, czy gdziekolwiek. I fajnie jest wtedy mieć taką odżywkę jako zastępnik posiłku białkowego. Oprócz tego możemy sobie wybrać swój dowolny smak. No i co jest jeszcze takim aspektem właśnie, o którym wspomniałem na samym początku, że osoby, które zaczynają dietę, mają bardzo często problem z przejedzeniem całości swoich posiłków. Grubo często dzieje się tak, że śniadanie gdzieś tam odwlekamy w czasie albo mamy problem z jego zjedzeniem, bo piszą do mnie podopieczni, że pani Michale, ale tego jest za dużo, te jajka, ta owsianka, czy coś tam, czy no ja nie przełknę mięsa na śniadanie. Fajnie jest wtedy sobie zrobić taką zupę mleczną, na przykład mm, ustaloną ilość odżywki białkowej, którą powinniśmy zjeść na porcję, do tego płatki, czy jaglane, czy owsiane, czy, czy żytnie, zalewamy wodą, mieszamy, wrzucamy sobie troszkę orzechów, czy nawet dolewamy olej lniany, albo możemy pokroić sobie właśnie awokado i mamy naprawdę pyszny, pełnowartościowy posiłek w postaci koktajlu. A propos koktajli jeszcze, osoby, które mają bardzo krótkie przerwy w pracy, fajnym zamiennikiem takiego posiłku jest zrobienie sobie właśnie takiego szejka białkowo-węglowodanowego z dodatkiem oczywiście tłuszczów, jeżeli mówimy tutaj o tej pierwszej takiej zbilansowanej diecie i o pierwszych zbilansowanych posiłkach. Jeżeli ktoś na przykład nie trawi płatków owsianych, bo jest wiele takich osób, możemy sobie wcześniej w domu ugotować ryż, zalać go trochę większą ilością wody, wsypać odżywkę białkową i po prostu zblendować na taki no, prawie kisiel. Do tego sobie możemy dodać czy jakąś formę tłuszczów w postaci oleju, czy na przykład zagryźć orzechy. I osoby właśnie, które mają bardzo mało czasu w pracy, dosłownie pięć minut na to, żeby skomponować sobie, zjeść jakiś posiłek, to taki shake wchodzi idealnie. Przelewamy go sobie czy do butelki plastikowej, czy po prostu zabieramy w shakerze później i możemy go wypić dosłownie w trzy cztery minuty i jest to pełnowartościowy posiłek, który jest zamiennikiem no po prostu gdzieś tam produktu mięsnego, rybnego, czy, czy nawet jajek. Moi drodzy, no mam nadzieję, że odpowiedziałem Wam troszkę na Wasze pytania i będziecie teraz bardziej ukierunkowani, co robić dalej, jak planować swoje posiłki, jak planować swoją redukcję. Postaram się nagrywać więcej dla Was takich filmików. Jeżeli podoba się Wam taka forma odpowiedzi, to proszę o like, udostępniajcie dalej, a ja oczywiście będę dla Was nagrywał tego jeszcze więcej. Pozdro!